Ile razy złapałeś się na tym, że zamiast żyć, siedzisz i tworzysz w głowie scenariusze tragedii, które nigdy się nie wydarzą? Zastanów się, ile chwil radości już przegapiłeś, bo byłeś zajęty martwieniem się na zapas. Prawda jest brutalna. Zamartwianie się to samosabotaż. To jakbyś samemu wbijał sobie gwóźdź w serce i mówił, na pewno się coś stanie. Jasne, problemy przyjdą, przychodzą do każdego, ale one i tak cię znajdą, nie musisz ich wołać. A gdy się pojawią, to wcale nie będziesz bardziej przygotowany tylko dlatego, że wcześniej się bałeś. Wręcz przeciwnie, będziesz słabszy, bo całe swoje siły oddałeś na martwienie się zamiast na życie. Dlatego zatrzymaj to w głowie. Nie martw się na zapas. To tak proste i tak trudne zarazem. Bo jeśli coś ma się wydarzyć, wydarzy się. A jeśli nie, to właśnie zmarnowałeś kolejny dzień na strach przed czymś, co nigdy nie nadejdzie. Wybierz mądrze. Chcesz przeżyć więcej szczęśliwych chwil, czy całe życie czekać na katastrofę? Kliknij serducho, jeśli czujesz, że to prawda, i odpowiedz sobie, kiedy ostatnio straciłeś dzień przez niepotrzebne zamartwianie się.